No hej, z tej strony Pani Gajowa, a dzisiaj lecimy dalej otwierać te dziwne drzwi, bo widzę, że tutaj jest sporo jakichś przycisków, jakichś dupereli takich. Czekajcie. Czy ona może na to rzucić okiem w ogóle? Aha, wygląda jak mechanizm, no ale co tam dalej z tym mamy? Nie wiem, może jak pójdziemy dalej? O, czekajcie, mamy łom. Uuu, a co to? Możemy tam wleźć? <gasps> Wlazłam tu. A co to robi? O kurde, czekajcie. Czy ja mogę ten łom użyć tutaj? Ja nie wiem, co zrobić, więc czekajcie. Pierwsze, gdzie mnie przeniosło, to do dwójki, więc chyba nie. Chyba nie mogę tym łomem. No to dobra, to idziemy tutaj. Dziwne miejsce, dziwne. Idziemy tu. Ciekawe, gdzie mnie teraz, no wejdź, przeniesie do jedynki, czyli wiecie co, ja sobie to spiszę. Ja sobie będę to spisywać, że były dwie kropki, potem jedna. I co? I z powrotem. Mimo że przesunęłam. Ej, dziwne. Potem znowu dwie. W takim razie. I tu. Aha, i wyszłam. Dobra, to nie. To nie ma sensu.
One eternity later.
O matko! Udało się! Wiecie, ile razy resetowałam? Proszę. I teraz nie wiem, jak to przesunąć. A, bo to tak działa, dobra. Nie wiem, czy to tak powinno być. Chyba jednak tak, jak ta czwórka jest ułożona. Więc obracamy. A może i nie, bo to tak nie do końca się widzę pokrywa, ale zobaczymy. Aha. No tak chyba nie, jednak. A ta czwórka? Zobaczmy. O, teraz jest dobrze. Nie. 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 <laughs> Nie. Też nie. Okej. I teraz już kwestia czasu tylko. No! I co? Nie wiem. Czekajcie. Tam był ten układ. Ja muszę się cofnąć, jeśli mogę. Nie mogę. Ale tam był ten układ. Nie wiem. Może jeszcze inaczej? O, może tak. Że tak to było. Mhm. Aha. Aha. Wcale, że nie. O, teraz i to. No. Okej, udało się? Teraz wygląda dobrze, ale to chyba nadal nie to. A, bo tu jest rozjechane, patrzcie. No, dobra. Się namęczyłam. Oby mniej takich zagadek było. No dobra, to są wrota, ale ty przechodzisz, a nie komentujesz. Oby jak najmniej takich zagadek. Naprawdę.
No to lecimy, no. Mam nadzieję, że ci bogowie... O kurde, ale oni dziwni, kamienni tacy. Cóż to za istota, wygląda, jakby od dawna była w objęciach mojego brata. A kim jest twój brat, mój drogi? Hipnosie, okaż trochę... Okaż choć krztę współczucia. Nie widzisz, jak cierpi? Nie bój się, dziecko. Mhm. A ty to kto? Posłuchaj Tary i podejdź bliżej. Przed obliczem Izydy nie spotka cię krzywda. Aha, mów, dlaczego tu jesteś. Błagam, posłuchajcie. Moja mama cierpi, cały czas ma złe myśli. Boję się, że dłużej tego nie wytrzyma. Tylko bogowie mogą nam pomóc. No, miłość to niezwykłe uczucie. Jesteś bardzo odważna, a los i tak był dla ciebie okrutny. No tak, bo nie ma taty. Nie los kieruje życiem ludzi, a wybory, których dokonują. Masz szlachetne serce, ale nie zabraliśmy się tu bez powodu. Mamy własne zmartwienia, nie możemy ingerować w ziemskie sprawy. Aha! Odejdź, dziecko, nim utkniesz w rzece zapomnienia. Pozwól nam kontynuować kongres. Ten to jest wredny. Wiedziałam, że nie będzie łatwo was przebłagać. Nie odejdę. Zrobię wszystko. Oj nie! Jak śmiesz, nigdy nie zrozumiem ludzkiej zuchwałości. To jest właśnie nasz problem w hipnosie. Nie rozumiemy ludzi, dlatego się od nas odwrócili. Ta maleńka istota może nam pomóc. Czy nie to sprowadziło nas na kongres? Tara ma rację. To dziewczę ma w sobie dość siły, aby podołać próbie i przynieść nam zrozumienie intencji, którymi kierują się ludzie. Jesteś gotowa podjąć się próby? Nie zawiodę was, zrobię wszystko. Aha. Wystawimy cię na 3 próby, Lucy. Jeśli wypełnisz zadania, dowiesz się, jak pomóc swojej matce. Mhm, fajnie, dzięki. Wyruszysz na wzgórza, gdzie w domu z czaszki odnajdziesz wiernego mi centaura Chirona. Kiedy go spotkasz, dowiesz się, co musisz zrobić. Aha. Oczywiście nie ma chwili do stracenia. Nie mam. Powodzenia, niech miłość rozświetla ci mroki próby. A, dzięki. A, i co? Przenosicie mnie? Co tu się dzieje? Sama tam, ale chciałam sama pójść, no, halo. Halo, gro. Okej, piękna ta czacha. Bogowie jednak dali mi szansę, muszę znaleźć centaura Chirona. Gdzie zacząć? No nie wiem, może w tej czaszce jednak, dziewczyno, co? Zapomniałam. Co to jest? To wygląda jak dom Chirona, o którym mówił Hipnos. Nigdzie nie ma wejścia, jeszcze ta dziwna instrukcja. No, a tu. Co?
Okej, nic z tego nie kapuję. Pewnie się dowiem. Co my tutaj jeszcze mamy? Dziura? Aha, dobra. Sok cieknie z makówki. Okej. A co to tutaj? A, muchy. Wchodzić czy nie wchodzić? No chyba nie mamy opcji, wiesz? Co to? Kawałek wazy, to gdzieś drugi musi być, nie? O, nie topesz. Dobra. Okrągły kamień. Ciekawe, co z nim można zrobić. A mogę go... O, a może tu go mogę wsadzić? Tu jest dziura w ziemi. Chodź, wsadź go tu. Okej, dobra, czyli nie. A w drzwi? Też nie. Dobra, czyli no... A gdzie ty lecisz? A dobra. Wygląda na bardzo starą. Mhm. Okej. Aha, i one tak tutaj sobie przeważają, a kwiatek mi się zamknął. Będę musiała te muchy mu przynieść. A żeby to zrobić, będę musiała jakoś zebrać ten sok. Gdzie wy znowu? Halo, nietoperze, proszę mi tam wracać i usadowić dupki. No, halo, halo. Dobra, a co, czemu tu? Nie tu, tu. Dobra, nieważne. Pewnie czegoś nie mam i one dlatego tak latają. Co by tutaj... A da się to zlepić tym? Chyba nie. A to tutaj pasuje? Nie wiem. Nie, dobra, nie. No to co ja mam zrobić? Halo, no. Wchodzić czy nie wchodzić? Wchodzę. Bo tam dalej chyba nie przejdę, no. Także, o, mam kija. Nie wiem na co mi on, ale spróbujemy go gdzieś użyć. A tutaj mogę? O, patrzcie, tu mogę. I tutaj tam coś jest, widzieliście? No. O, kolejna rzecz moje. Co my tutaj mamy? Halo, czy my tutaj będziemy Charona wzywać? Czy jakiegoś innego tam? No. Już w kilku grach nam się taki przewoźnik pojawiał, prawda? Ale on wiecie, kogo mi przypomina z mordy? Zapłać, jeśli chcesz wejść lub odejść, skąd przyszłaś. Nie mam pieniędzy, jak mam ci zapłacić? Aha, no. Zapłać lub odejść. On mi naprawdę przypomina tego Onejromantę. Och, no dobra, ale nie mamy czym mu zapłacić, no to na razie nam nie jest potrzebny. Tu się musimy... Kurde, przydałby się ten trzeci nietoperz. No ale jak to tutaj teraz? Halo? Tu są jakieś dziury w ziemi. Tak, no to tutaj chyba nie pasuje. A jak kija włożę? <laughs> Oj, ten kij tutaj pasuje. Tylko w którą dziurę? A co to? Mogę to wziąć? Okej.
Jak włożę ten kij... Halo, jak włożę ten kij tu, to co? A, to on poleci w tamtą stronę. Dobra, zabieram kijka. I gdzie on teraz? A nie wylądował mi tu. No to gdzie on jest? Halo, a tu. A czemu tu? No i wyląduj tu, halo. I gdzie ty lecisz? O! Dobra, i jeszcze raz. Może tu. Aha, dobra, źle. Wracaj. Włożymy kija i wracaj. Okej, czyli ten kij blokuje mu możliwości. Czyli tak, to tu. No ale co potem, jak on mi nie chce odlecieć? Czekajcie, chłopaki, a może w jakiejś kolejności muszę je przegonić czy coś? Nie wiem. Kazała mi kliknąć na roślinkę, nawet nie przeczytałam, co tam było, no ale to nieważne. Słuchajcie, co by tutaj, może ty jako pierwszy i potem, nie wiem. No nie, nie, jednak tam nie leci. Co ja mam mu zrobić, no? Boż najpierw się męczyłam z tymi portalami, a teraz z nietoperzami. No, gro! To na pewno jest proste, tylko ja oczywiście nie kapuję, jak to zrobić. Dobra, ciebie tu. No i ten mi tam poleci, gdzie trzeba, nie? Tego. Tak, i one tutaj grzecznie sobie zawisną. No kurde, muszę się do tego dostać. Halo, panie nietoperz. Wyjmę to. Albo nie, czekajcie. Muszę to przemyśleć. Co ja mam tutaj zrobić? Do drzwi się nie dostanę, nie przejdę nigdzie. Tu? Też nie? Też nie? No dobra, wychodzi na to, że muszę próbować, próbować i jeszcze raz próbować. Mam nadzieję, że się nie zanudzicie na tej nietoperzowej atrakcji, bo normalnie po prostu ręce mi opadają przez to, co tutaj się wyprawia. Ale chciałabym do tego dojść metodą prób i błędów, bo metodą prób i błędów, ale może się uda. A jak się nie uda, to nie wiem, mamy jeszcze te podpowiedzi tam, więc w razie czego może z nich skorzystam, ale nie chciałabym i to bardzo bym nie chciała. Także trzymajcie kciuki. Dobra, to jeszcze raz zganiamy te nietoperze. A co mi tam? Dobra, leć. I ty leć i zobaczymy. Może to coś da, może ten gruby mu zajmuje za dużo miejsca. Nie, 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 to nie to. To nie to! Dobra, słuchaj kolego. Leć. Dobra. A teraz może tego kija przełożymy tu. O.
I teraz może on zawróci. Może... No, no, ląduj, ląduj. No i nie. Gdzie on leci? Halo! Ja ty głupi jesteś. Czekaj. Przełożę tego kija jeszcze raz. Wyślę go z powrotem. O, halo. Proszę, dawaj kija i kija włożymy sobie w inną dziurę. Tylko teraz się zastanawiam, czy, bo ta ostatnia nie dała rady, więc może, ale tylko może, chodzi o którąś z tych dwóch środkowych. Raczej nie tą bliżej drzwi, tylko tą, o tutaj, bo ona jest przy tym punkcie, gdzie on się zawiesza. Może faktycznie to da radę. Dobra, lecisz. Pokaż. No i dalej ląduj. No czego nie lądujesz? No o co ci chodzi? No! No i... O, zawrócił, zawrócił. Jej, zawrócił. I co teraz? I se zawisł tu. Okej, dobra. I sio? O, co to? Kula. Dobra, mamy kulę. Nie wiem, na co mi ona. Chociaż może do domu Chirona się dzięki niej dostanę. Spróbujemy. Spróbujemy, może się tam przyda. Czyż, bo ja wiem, czy to jest takie kulowe? A zresztą. Nie, to jednak nie to, ale... A tu? Dobra. Jeszcze raz spróbujemy skleić? Nie, nie działa. Dobra. Słuchajcie, jednak spróbuję tą kulę włożyć w te drzwi. <laughs> To było bardziej logiczne, bo to było tu blisko. No ale dobra. Okej. Mamy jakieś włóczki, jakieś te perele. Łapacze snów? Co to za morda jest? To najdziwniejsza osoba, jaką w życiu widziałam. Po co mu te wszystkie nici? Osoba ta, sama głowa, nie? Słuchaj, co to jest? Nie działa. A to działa. Ale co to robi? O, a tu mogę otworzyć, ale tam nic nie ma. Tu można coś umieścić. I tu też. No dobra, ale nic tutaj nie możemy zrobić. Halo. Chciałabym wiedzieć, co ja mogę tutaj począć. A może jak połączę te dwie rzeczy, to coś wyjdzie. Halo. Tu. I tu. I to się połączy? A nie, bo to nie działa. Oddaj. Jak to działało? Okej, bo ja to muszę tutaj przeciąć na pół, potem to... Okej, czyli jak włożę te dwie, No nic się nie dzieje, ej, to jest jakieś oszustwo. Skłamstwo. No to nie działa, no. A jak tu włożę coś, to teraz też nie działa. A tu? A to tylko sobie bierze i buczy. Dobra, czyli czegoś mi brak. Czegoś wciąż mi brak, ale nie wiem czego. Pomyślmy. To jest taka maszyna, gdzie można włożyć dwie rzeczy. Ej, a może by to? Czekajcie. To, to i teraz... O, dobra. Czyli wszystko wiem, wszystko wiem. Teraz jestem mądra, idę po soczek, idę złapać muchy i zobaczymy, co ten kwiatek ma w środku, bo on coś ewidentnie tam trzymał w dziobie. No dalej. O, dobra, i muchy. I idziemy. Dobra. Szybko to wykonaliśmy. Całkiem, całkiem przyjemna misja z tego wyszła. Chodź, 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 chodź. No. O. Dobra. To idziemy tam do środka, zobaczymy. Trochę mnie ta głowa przeraża, ale okej. Uuu. Coś się dzieje. Halo? Gro, nie trzęś się tak, proszę cię. Synu, to ty wróciłeś? A wyglądam? To tylko ja, Lucy, przykro mi, ale nie widziałam pańskiego syna. Wybacz, zmysły powoli mnie zawodzą. Mój syn wyruszył w podróż w poszukiwaniu maków, które co roku składam na grobie mojej ukochanej żony. Nici snów, które tkam, powoli się kończą, a razem z nimi kończy się moje życie. To ostatnia chwila, abym mógł obdarować ją jej ukochanymi kwiatami. Od tego czasu słuch po nim zaginął. To straszne, pomogę go odnaleźć. Sama straciłam kogoś bliskiego. Jesteś darem od bogów, Lucy. Weź ten pierścień, należał do mojej żony. Kazałem wyryć na nim jej ukochane maki. Dzięki niemu mój syn będzie wiedział, że to ja cię przysłałem, okej? Dziękuję, ale ciągle nie wiem, od czego zacząć poszukiwania. Znajdź Chirona, to uczony centaur, zna odpowiedź na wiele pytań. Powinien wskazać ci drogę. Okej. Do zobaczenia, tkaczu. Dobra. Mamy, ale nic z tym chyba zrobić nie mogę. No to lecimy znaleźć Chirona. Ale co ja mam z tym zrobić? To trzeba przepołowić i to, a potem... Okej, dobra, czyli będę musiała tutaj tą gwiazdkę i tak dalej. A gdzie ja mam to przepołowić? Halo? Halo, gro! Nie mogę nigdzie wyjść, nie mogę nigdzie pójść. Ej, czekajcie.
Mam plan. Taki szprytny. Patrzcie. Tu. Bo to już teraz działa. Tada! Jaka jestem mądrusia. Mhm, tak. I to też. Cudownie. Pięknie wyszło. Dobra. Nie to. Aha. To z tym. Gwiazdka. Dobra. Gwiazdkę z półkolem. Okej. No. Halo. Przez to, że ona odchodzi, to ja potem tego nie mogę kliknąć porządnie. Okej, mamy. Co tam dalej było? Teraz, dobra. Czyli wykorzystujemy te połówki do końca. Bzyczkuj tu. I to jest chyba ostatnie. Tak, dobra. I tym chyba otworzymy drzwi do chatki. Dobra. Chiron, mam coś do otwarcia twojej jaskini. Okej. Dobra. No. Pięknie. Pięknie, pięknie. No i wchodzimy. Ojej, a co mu się stało? Ojej, straszne. Pogadaj z nim. Nie patrz na mnie, żadne dziecko nie powinno widzieć takiego cierpienia. Pobiegnę po pomoc. Nie znajdziesz tu nikogo, kto potrafi zdjąć klątwę nieśmiertelności. Zatruta strzała przebiła moje serce. Utkwiłem między życiem i śmiercią. To okropne. Tkacz snów powiedział, że tylko ty możesz mi pomóc w poszukiwaniu jego syna. Syn tkacza musiał zabłądzić na wzburzonym morzu. Jest jednak pewien sposób, aby sprowadzić go do domu. Jaki to sposób? Tkacz bardzo tęskni za synem. Zrobię co mogę, aby mu pomóc. Pracowałem nad esencją pozwalającą przenieść moją nieśmiertelność. Jestem już bardzo słaby i nie byłem w stanie ukończyć prac. Weź to pióro i skończ esencję, a później wróć do mnie i powiem co dalej. A, wykorzystują mnie znowuż. Trochę to skomplikowane, ale zrobię co w mojej mocy. No dobra, mamy pióro. Czekajcie. Aha, okej. I tego nie wolno, a to mogę. A korek? Korek tam gdzieś... A, leżał. Dobra, czyli to tutaj dodaję. No to korek. I co teraz? Podgrzać tutaj. No dobra. A skąd ja wezmę tamtą rzecz? Skąd ja to wezmę? Dobra, no to podgrzewamy. Może on już to nalał. Zaczął podobno, nie? Więc co teraz?
Powinno ciec, ale nie działa. Dobra, to nie. Tutaj Chiron pracował nad esencją, okej. Korek? Coś ewidentnie, gdzie to... A, nie mogę go tu włożyć. Dobra. To co ja mam tutaj zrobić? Bo to nie leci, ale kręci się w złą stronę jakby, nie? No kurde. Halo, co ja mam zrobić? No to potrzebuję ewidentnie czegoś. Tylko skąd to wziąć? O! Jakieś dziwne płyny. Okej, jest butelka z wodą i coś tam. To nalejemy. Oho, dobra. Zatkamy. Chociaż chyba nie powinnam, ale dobra, nieważne. Dobra. Teraz tu, aha, tu wyjmujemy korek. Sam się wyjął, ale to nieważne. Okej, się zrobiło takie pomarańczowe i teraz kręcimy. Ale tam jest, no właśnie, bo to się w złą stronę kręci. Albo ja jestem jakaś ten i nie potrafię tego odczytać porządnie. Dobra, nieważne. Robi się. Okej, ciapie. A mogę już teraz to piórko? Mogę. No dobra. Zaskakujesz mnie, dziewczynko. Udało ci się nasycić pióro. Przed tobą trudniejsza część zadania. Znajdź kogoś, kto zechce przyjąć ten dar. Weź ze sobą obola. Dzięki niemu dostaniesz się do miejsca, w którym pragnienie życia jest wyjątkowo silne. A ja myślałam, że najtrudniejsze już za mną. Ruszam w drogę. I co? Ja nie mogę tam sama? A, dobra. To słuchajcie, ruszymy w drogę w następnym odcinku. A w tym momencie, jak zwykle zresztą, zachęcam Was do lajkowania, komentowania i subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcielibyście, do napisania pod tym i pod kolejnym filmem. Pa!